Panowie, temat, który dzisiaj sobie poruszymy, może dla części z Was być niewygodny, kontrowersyjny, może powodować, że czujecie się niekomfortowo. Dlatego jeśli tak jest, to zapraszam do wyjścia. A jeśli tak nie jest, albo tak jest, ale mimo wszystko chcesz ze mną zostać i posłuchać, co mam do powiedzenia na temat masturbacji, na temat tego, co wszyscy robimy od wielu, wielu, wielu lat. I twój tata, i twój dziadek, i twoja mama, i twój wujek, który siedzi przy stole i wcina kaszankę. Wszyscy to robimy albo robiliśmy. I teraz wypieranie za wszelką cenę, udowadnianie, że nie, ja tego nigdy w życiu nie robiłem, nie ma najmniejszego sensu. Jeśli tego nie robiłeś, w porządku. Panowie, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat złych i dobrych stron masturbacji, a na koniec powiem wam, jaka jest moja opinia. Nie jestem jakimś guru czy królem masturbacji, ale mam prawo mieć swoją opinię, a twoja opinia ma prawo być kompletnie inna. Jak zwykle, jeśli jesteś zainteresowany, to zapraszam cię do oglądania. Zacznijmy od tych złych stron. Po pierwsze, masturbacja zaczyna być problemem, kiedy jest bardziej atrakcyjna od seksu z twoim partnerem. W momencie, w którym zaczynamy zastanawiać się, czy wybrać seks z partnerem, czy masturbację, tu powinna nam się zapalić czerwona lampka. Jakby w momencie, w którym myślimy nad tym, co jest dla nas bardziej atrakcyjne, to zaczyna być dla nas problemem. Kiedy partnerka lub partner przestaje nas podniecać. Kiedy myśl o seksie z partnerem nie jest tak ekscytująca, jak była kiedyś. A z kolei na samą myśl o masturbacji trzęsie się nam całe ciało. Może się okazać, że oczekujemy od naszej partnerki lub naszego partnera zachowań znanych nam z filmów erotycznych. Panowie, jeśli zamiast marzyć o seksie z partnerką zaczynacie marzyć o masturbacji, pojawia się problem. Druga sytuacja, kiedy masturbowanie się staje się problemem, jest uzależnienie od tego. Masturbacja, jak wszystko inne na świecie, jest czynnością, od której możemy się uzależnić. Tak jak palenie papierosów, jak picie alkoholu, jak hazard, uprawianie hazardu, od wszystkich tych rzeczy można się uzależnić, tak samo od masturbacji. Jeśli robicie to kilka, kilkanaście razy dziennie, przez cały dzień, nie możecie o niczym innym myśleć. Nie wiem, idziecie na spacer, myślicie o masturbacji, jecie obiad, myślicie o masturbacji. Idziecie na rynek, na zakupy i już nie możecie się doczekać, aż wrócicie do domu i będziecie go mogli wyjąć ze spodni. W tym momencie znowu pojawia się problem. Nie może dojść do sytuacji, w której dzień bez masturbacji jest dniem straconym. I też pamiętajcie o tym, że nie można się okłamywać. Nie, w sumie to ja nie mam problemu. Jakbym chciał, to bym mógł. Ale nie chcę. To jest przyjemne. Ale jakbym chciał, to bym mógł. Pamiętajcie, że każde uzależnienie jest pewnego rodzaju chorobą i to się leczy, a jak pójdziecie w to za daleko i nie otrzymacie od nikogo pomocy, to może się z tego zrobić bardzo duży problem. No i sytuacja numer trzy, kiedy przeszkadzają nam w tym nasze poglądy religijne. Każda osoba jest inna i każda osoba ma inne poglądy i pamiętajcie, że nie można robić czegoś wbrew sobie, bo moi koledzy to robią, to może ja też powinienem, ale z drugiej strony nie chcę, bo religia mi na to nie pozwala. Jeśli macie wątpliwości, czy w ogóle powinniście się masturbować, to nie róbcie tego, bo masturbacja nie jest czymś, co powinno powodować w was dyskomfort. To jest coś, co robimy dla uczucia przyjemności, czyli masturbacja kojarzy nam się jedynie z przyjemnością i nie ma nam się kojarzyć z jakimś dyskomfortem. Dlatego jeśli jesteś religijny i nie chcesz tego robić, nie rób tego. Panowie, teraz przechodzimy do tej przyjemniejszej części, czyli tego, jakie korzyści może przynieść masturbacja. Po pierwsze, redukuje stres. Faktem jest to, że większość, zdecydowana większość osób po osiągnięciu orgazmu czuje się zrelaksowana, czuje się spełniona, czuje się szczęśliwa. I teraz orgazm można osiągnąć w sposób dwojaki. Można uprawiać z kimś seks, a można się masturbować. Nie wiem, czy pamiętacie scenę z filmu Wilk z Wall Street, kiedy Matthew McConaughey mówi do Leonardo DiCaprio, że on to musi przynajmniej dwa razy dziennie, bo wszystkie numerki chodzą mu cały czas po głowie, że generalnie granie na giełdzie jest przerąbane i, i musi to zrobić, bo inaczej nie wytrzyma. Panowie, no to jest prawda w jakimś stopniu, że masturbacja pomaga nam pozbyć się stresu. Mieliśmy stresujący dzień w pracy, stresujący dzień w szkole, wracamy do domu, idziemy do toalety i idziemy na całość i jest po prostu lepiej. Masturbacja powoduje również wydzielanie dopaminy, która sprawia, że mamy po prostu dobre samopoczucie. Punkt numer dwa. Masturbacja redukuje napięcie seksualne. Większość facetów po prostu musi raz na jakiś czas osiągnąć orgazm. Jeśli tego nie zrobi, to chodzi cały nabuzowany, jest po prostu poirytowany, wszyscy dookoła go denerwują. Panowie, są takie dni, w których nie chce nam się zapalać świec, szeptać miłych słówek, robić kolację, robić jakieś podchody, tylko po prostu musimy wziąć sprawę w swoją dłoń i załatwić sprawę. Punkt numer trzy. Masturbacja pozytywnie wpływa na długość naszego stosunku. Potraktujcie to jako pewnego rodzaju trening. Jeśli podczas stosunku nie możecie wytrzymać zbyt długo, ponieważ po prostu wasz penis jest bardzo wrażliwy, jesteście jeszcze młodzi i generalnie to jest dla was nowa sytuacja, masturbacja pomoże wam się oswoić z dotykiem. Będziecie w stanie wyćwiczyć w pewnym sensie taką wytrzymałość łóżkową, a dodatkowo jesteśmy w stanie lepiej poznać swoje ciało, ponieważ kiedy wiemy, w którym momencie zbliża się orgazm, to jesteśmy w stanie go opóźnić. Panowie, punkt numer cztery, chyba najbardziej oczywisty punkt na tej liście. Masturbacja po prostu sprawia, że dobrze się czujemy. Orgazm jest jednym z najlepszych uczuć na świecie i taka jest prawda i nikt mnie nie przekona, że jest inaczej. I po prostu czasami tego potrzebujemy, potrzebujemy poczuć tą przyjemność, potrzebujemy dojść, żeby móc pójść dalej. I nie ma w tym nic złego, o ile nie staje się to naszym uzależnieniem. Panowie, punkt numer pięć. Masturbacja poprawia nasz sen. Nie chodzi o samą masturbację, tylko o osiągnięcie orgazmu. Kiedy mężczyzna osiągnie wieczorem orgazm, to pada po prostu jak trup, od razu zasypia. Dlatego jeśli część z Was ma jakieś tam lekkie problemy z zasypianiem, to masturbacja może w tym pomóc. Punkt numer sześć. Masturbacja pozwala nam poznać swoje ciało, dowiedzieć się, co lubimy, a czego nie lubimy. Panowie, podczas masturbacji skupiamy się w stu procentach na sobie. Nie ma wokół nas nikogo innego, jesteśmy my ze swoim mieczem i możemy poznać swoje reakcje, możemy dowiedzieć się, co jest dla nas przyjemne, a co jest dla nas nieprzyjemne, a potem możemy tego nauczyć naszą partnerkę. No i masturbacja może nam pomóc przełamać pewne bariery wstydu. Każdy ma jakieś na początku bariery wstydu, nie chcemy pokazywać swojego ciała od razu, a masturbacja pozwoli nam się oswoić z naszym ciałem, a później przełamać pewne bariery. No i panowie, punkt numer siedem. Masturbacja może obniżać ryzyko zachorowania na raka prostaty. Nie chce mi się wymieniać teraz badań naukowych, a badań naukowych było sporo na ten temat i wyniki są jednoznaczne. Osiąganie orgazmu między pięć a siedem razy w tygodniu może zredukować ryzyko zachorowania na raka prostaty nawet o trzydzieści procent. I tutaj znowu powtarzam, nie chodzi o masturbację, ale ogólnie o osiąganie orgazmu, no ale wiemy, że osiąganie orgazmu najprostsze jest z masturbacją. I no i na koniec, co ja sądzę o masturbacji? Ja uważam, że masturbacja jest bardzo, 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 bardzo normalną rzeczą i nikt nie powinien się tego wstydzić. Oczywiście nie możemy robić czegoś wbrew sobie, na przykład ulegać presji, że nasi koledzy to robią, to ja też to robię, mimo tego, że tego nie chcę. Nie chodzi o to. Chodzi o to, że nie możemy się wstydzić tego, że to robimy, bo to jest po prostu normalne. No i panowie, to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeśli wam się podobał, to oczywiście zostawcie mi łapkę w górę, zostawcie komentarz, dajcie znać, czy chcecie więcej takich kontrowersyjnych materiałów, no bo to jest temat dosyć niewygodny. Zastanawiałem się długo, czy w ogóle go poruszać, ale wiem, że jest pewne, no jest grono osób, które mnie ogląda, które może być, e, może się zastanawiać, może być na tym etapie w życiu, że nie wie, co jest dobre, a co złe. I oczywiście nie jestem osobą, która powinna wam, która będzie wam mówiła, co jest dobre, a co złe, bo ja mogę to mówić ze swojej perspektywy. No ale też powinniście słuchać różnych opinii, dlatego dajcie znać, czy, czy taka tematyka wam się podoba. No i zapraszam was do kolejnych materiałów, które już wkrótce. Jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia.